Więc tak, na początek kalibracja balansera, tak? Skasuję sobie EPROM. Please calibrate. I tak, napięcie. Sprawdzimy sobie jeszcze miernikiem. Może tak, żeby było widać. 3,84. Teoretycznie można by było zjechać dajmy na to 45. Tak. No nie chcę być inaczej. Tu mi nie pokaże, tak. No przyjmijmy, że 3,84 będzie. Dajmy na to tak, deczko wyżej, zawsze trochę bezpieczniej na początek. V-in to napięcie ładowania. Tu się zgadza. V-out to nie wiem. No ale przyjmijmy, że jest skalibrowane. Teraz tak, i charge. Tutaj, jeśli dobrze rozumiem, connect amperomierz, tak. Przechodzimy sobie w amperomierz. Przechodzimy sobie w amperomierz, wybieramy 100.
Wybieramy 100 i podłączamy baterię pod główne złącze. Tak. Jeśli dobrze rozumiem, to tu ma być 100 mA, tak? Na mierniku, bo to jest chyba na tym się opieramy, tak? Czyli jedziemy sobie do góry. Tu mi wychodziło około 1100, chyba coś takiego. Nie, nawet mniej. Nawet mniej. To dajmy sobie ten 1000. Co by się tak ustabilizowało. Ok. I teraz 1-amperowe, tak? Odpalamy. 1,05. Schodzimy na dół. Tu mamy 1, 1500, dajmy 1600. Czy nie? Coś tu nam się rozłączyło. Nie, chyba nie. Mamy 1, tak? No dobra, polećmy wyżej. Polećmy wyżej. Jeszcze raz. No chyba że chodzi o to, że ma nam się pokazać tutaj 1 amper, tak? Nie bardzo też rozumiem, na czym mam się opierać, czy na mierniku, czy na wskazaniach tutaj. No ale dajmy sobie 10 10600, tak? Dobra. I teraz tak, discharge 100 mA. Lecimy.
Discharge nie wiem, czemu jest większy. Za dużo. No to już kwestia tego, prawda, na czym się wzorować. Jeśli tutaj, no to wiadomo, się poprawi, tak? Przyjmijmy, że jest ok. 300. Odpalamy. 296. 98. Dajmy na to 4500, tak? Ok, to mamy skalibrowane. I teraz tak, to co mówiłem odnośnie ładowania, tak? To sobie ustawimy bateryjkę 1C, pojemność nieistotna, prąd też nieistotny. Więc tak, prąd był nieistotny, tu wszystko inne jest <clears throat> skalibrowane, znaczy się ustawione dobrze, tak? I teraz tak. Tu pokazuje 17,2. Mamy tylko baterię podłączoną, tak? Wcześniej skalibrowaną na 13,8. No mówię, no wczoraj miałem tutaj 5,7. Nie wiem, skąd te rozbieżności są. Czemu to tak się dzieje. No oczywiście tego nie naładujemy, tak? Jest 17. Może coś źle robię, może jakiś tu jest błąd, także no do oceny generalnie. Tam z tymi napięciami odnośnie kalibracji jeszcze, tak? Czyli tak, jeśli ustawiamy sobie, załóżmy to, to w tym momencie ja mam się sugerować miernikiem, czy mam się sugerować tym, co jest tutaj pokazane? Aczkolwiek wolałbym to, co jest tutaj, prawda? Bo tutaj jest też swój układ, który sobie to mierzy. Pewnie deczko bardziej, że tak powiem, dokładny niż mierniki. Wiadomo, straty na kablach dodatkowych i tak dalej. Także no to chyba tyle. Będę wdzięczny za pomoc. Dzięki, cześć.